To jest zastawa stołowa. To są sztućce, a to są naczynia. To jest łyżka, to jest nóż, to jest widelec. Łyżka, nóż, widelec. To jest miska. To jest miska. To jest mały talerz. To jest duży talerz. Duży talerz. Mały talerz. Miska. To jest kubek. To jest kubek. To jest spodek. To jest spodek, a na spodku stoi kubek. To jest kubek. To jest mały talerzyk. To jest spodek. <laughs>